Dziękuję bardzo, pani marszałek. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Tak jest. Niepotrzebnie zawęziłem moją krytykę i skierowałem ostrze satyry parlamentarnej tylko ku czarownicom. Więc prostuję i uzupełniam. W Wysokiej Izbie zasiada nie jeden czarownik, szaman hołdujący rozmaitym urojeniom lewackim, także i prawackim, bo niestety Wysoka Izba nie jest wolna od urojeń po obu stronach tej sali. Takim urojeniem prawackim jest insurekcjonizm jako wzorzec polskiego patriotyzmu jedyny. Urojenia lewackie mają szerszy wachlarz, zielony, tęczowy, zielone, czerwone łady i temu podobne. Więc tak, pani marszałek, poprawiam się na pani wniosek, prostuję, nie tylko czarownice, ale i czarownicy tutaj urzędują, a widzieliśmy ich zgromadzenie w grudniu po południu, kiedy to wszyscy dwukrotnie z wielkim zaangażowaniem uczestniczyli w czarnoksięskim rytuale palenia świecznika chanukowego.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle. Proszę uważać, co pan mówi, ponieważ może pan zostać ukarany.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Słucham? Nie dosłyszałem. Nie dosłyszałem?
Proszę uważać, co pan mówi, ponieważ może pan zostać ukarany.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Szanowni Państwo, wnioskodawcy powinni w trybie pilnym zmienić nazwę swego ugrupowania z Koalicji Obywatelskiej na Koalicję Antyobywatelską, bo przecież ten projekt wybitnie ukazuje hipokryzję tej nazwy. Hipokryzję stwarzającą pozory, że państwo przede wszystkim działacie na rzecz obywateli. Koalicja antyobywatelska to generator kast. Dzisiaj mieliśmy okazję widzieć generowanie jednej kasty, kasty sędziowskiej w KRS i minęło raptem kilka godzin posiedzenia Izby i mamy okazję przyglądać się, jak jest generowana kolejna kasta zawodowych poszukiwaczy. Ja mam pytanie do wnioskodawców. Co wam ci patrioci, ci hobbyści, ci pasjonaci zrobili? Jaką krzywdę wam wyrządzili, że w pierwszych miesiącach waszych rządów zamiast zająć się projektami ustaw, które są potrzebne polskiej kulturze, zajmujecie się tym haniebnym pomysłem? Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże detektorystom, poszukiwaczom, pasjonatom, tym, którzy żyją Polską historią żyją i dzielą się tym, co udaje im się odkryć, odnaleźć. No, ale sytuacja prawna ich nie do pozazdroszczenia, dlatego że realizując swoje pasje, stawali się z mocy prawa post-PRL-owskiego, eurokołchozowego przestępcami. Stawali się automatycznie, jak to powiedziała pani poseł przed chwilą, kłusownikami, szabrownikami, stawali się przestępcami działającymi w szarej strefie, na czarnym rynku. I otóż ustawa przeprowadzona przez Wysoką Izbę w poprzedniej kadencji, wprawdzie z mojego punktu widzenia w sposób dalece niedoskonały, ale zmieniała ten stan korzystnie. Pasjonaci przestawali być kryminalistami. Człowiek, który na plaży z synkiem szuka czegoś wykrywaczem metalu, przestał być narażony na to, że byle, przepraszam, krawężnik, no na plaży nie ma akurat krawężnika, przyczepi się o to, że posługuje się nielegalnie, nieautoryzowanym urządzeniem. Zgłaszanie do urzędu, no to jest coś, co komunie, eurokomunie, różowej, czerwonej, zielonej bardzo się podoba i dlatego pani poseł oręduje za przywróceniem tego totalniackiego stanu rzeczy. My zaś orędujemy za tym, żeby nie psuć. I dlatego składam tu pani marszałek z ostrożności procesowej, bo tam już jeden wniosek o odrzucenie w całości jest, Konfederacja składa drugi. I wprawdzie moi przedmówcy czcigodni mówią, że to bubel, ale na to ja odpowiem, no niezły tam macie bubel, siostry, w tym archeo, bo przecież to mafia archeologów, przecież to mafia docentów, bo nie zacnej profesury, tylko tych małych urzędniczków od nauki, którzy chcieliby monopolizować polskie życie, nawet nie zawaham się użyć tego słowa, życie narodowe, bo przecież kryminalistą stawał się ten, kto na własnej posesji, na własnym polu zdołał wyorać jakiś tam grosik albo i ostrogę z czasów Jagiellonów, albo nawet i jakiś zardzewiały miecz wyłowić z rzeczki z czasów Piastów. Stawał się przestępcą i my nie chcemy w tym brać udziału. To, żeście się jedni i drudzy zapóźnili, że nie ma w budżecie pieniędzy na to, coście tam w tej ustawie naobiecywali, no to bardzo przepraszam, ale to wy jesteście na spalonym i nie będziemy karać detektorystów Za wasze niedoróbki, wasze niedopatrzenia. Jesteśmy właśnie dlatego, że żyjemy, oddychamy polską historią, tradycją, jesteśmy stanowczymi przeciwnikami oddawania monopolu na samozwańcze mienienie się strażnikami tej tradycji, kultury, historii przez urzędników i nie zawaham się użyć tego słowa gangsterów, bardzo często gangsterów, ludzi nawet nie jak ten tam przyjemny czarny charakter z pana samochodzika, tylko znacznie mniej barwne postaci. Wiecie państwo, że jest czarny rynek i szara strefa handlu tym, co w jakichś magazynach ministerialnych, muzealnych trafiło na półkę, jak w tej finałowej scenie z Indiany Jonesa, arka w pudle przez specsłużby umieszczana w jakimś tam magazynie, żeby ktoś ją wreszcie zbadał na święty nigdy w grudniu po południu, nigdy się to nie stanie. Oglądałem te gliniane skorupy, oglądałem te zardzewiałe relikty naszej przeszłości, których nikt nie tyka, a od czasu do czasu tak, owszem, przyjeżdża jakiś wujek Dobra Rada z dalekiej zagranicy i kupuje to hurtem, a skorupa, jak to w wojsku, sztuka jest sztuka, podstawia się jedną w miejsce drugiej i nikt nie zauważył, że coś się zmieniło w magazynie. To jest rzeczywistość, tę rzeczywistość zwalczajcie, tych przestępców ścigajcie, pilnujcie dziedzictwa narodowego, kulturowego, a nie wyżywajcie się na pasjonatach, detektorystach, co mówię jako przewodniczący specjalnego zespołu, który powołaliśmy do tej sprawy, do dialogu z tym środowiskiem. Wzywaliśmy na forum tego zespołu przedstawicieli Komendy Głównej Policji, którzy się rozlegle kompromitowali przed Sejmem reprezentowanym przez posłów na zespole. Więc proszę tutaj nie stawiać zasłony dymnej, proszę nie tykać tej ustawy, bo wprawdzie pan poseł, już kończę, pani marszałek, pan poseł sprawozdawca i inni tam mówią, że to no tutaj terminy, więc trzeba opóźnić. Ja z ostrożności procesowej posądzam was o to, że chcecie skasować, a nie wracać już do projektu uwolnienia tej pięknej dziedziny ludzkiej, polskiej, patriotycznej aktywności. Więc sprzeciwiamy się skasowaniu tej ustawy, bo w tej ustawie nie jest napisane, że opóźniamy, że nie wejdzie w życie w terminie tegorocznym, tylko przyszłorocznym.
Dziękuję, panie pośle.
Wyście tam po prostu napisali, że kasujecie tę ustawę.
Dziękuję, panie pośle.
I temu się sprzeciwiamy. Dziękuję uprzejmie, pani marszałek.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ustawa przyjęta pod koniec zeszłej kadencji była odpowiedzią na postulaty podnoszone przez środowiska detektorystów, aby ucywilizować i uwolnić proces prowadzenia poszukiwań.
Ustawa oczywiście była i jest obiektem sporu pomiędzy archeologami a detektorystami i trzeba się nad tym pochylić. Zdziwienie budzi jednak fakt, że to projekt złożony ścieżką poselską, z podpisem m.in. ministra Sienkiewicza. Czyli projekt jest poselski, ale z ministrem jako wnioskodawcą. Dlatego mam pytanie, czy środowiska archeologiczne i detektorystyczne brały udział w jakimkolwiek konsultowaniu tej ustawy? Dlaczego, skoro minister Sienkiewicz popiera projekt, to nie zdecydowano się na ścieżkę rządową i przeprowadzenie konsultacji? Dlaczego traktujecie z buta i obrażacie kilkadziesiąt tysięcy poszukiwaczy i detektorystów?
Pytanie brzmi, coście się tak uwzięli i co was tak przypiliło? 100 konkretów? Nie przypominam sobie, <laughs> żeby to było na liście, ale teraz się łapie na tempo stachanowskie i rzeczywiście jakimiś bocznymi furtkami wprowadzacie tutaj do Wysokiej Izby sprawę, która chyba nie należy do pierwszej kolejności odśnieżania po PiSie, nieprawdaż? I z jakiego powodu to środowisko ludzi, którzy przecież nie ubiegają się o żadne dotacje, przecież nie smarują jakichś tam formularzy po to, żeby dostać milionowe subwencje do swoich projektów. Oni budują kulturę narodową, oni wzmacniają tożsamość Polaków, świadomość, działają na rzecz bezpieczeństwa tożsamościowego Polaków, ponieważ ocalają od zapomnienia to, co nigdy nie wyszłoby na światło dzienne, gdyby nie ich prywatna inicjatywa. I ta koncepcja tutaj przez komunę, eurokomunę podtrzymywana, że jeżeli nad monetą wyoraną z ziemi się od razu nie pochyli 5 docentów, 3 policjantów i jeszcze właśnie tam z waszego ministerialnego departamentu archeo jakaś jedna czy druga siostra czarownica nie przyleci i nie przybije swojej pieczątki, no to delikwenta trzeba ciupasem do więzienia za to, że coś z ojcowizny własnej wyorał. No to jest logika obłędna i pokrętna jednocześnie i to Konfederacja zdecydowanie odrzuca. Szczęść Boże detektorystom, entuzjastom.